Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na przekaz na miłość na miesiąc marzec. I zanim zacznę, to pamiętajcie, że to, to jest czytanie ogólne, więc pewne rzeczy mogą Was tutaj nie dotyczyć. Zwłaszcza jeżeli coś totalnie Wam nie pasuje, to po prostu tego nie bierzcie. A druga rzecz, to chciałam Was w tym temacie miłosnym, związków miłosnych, zaprosić na medytację, która odbędzie się piętnastego marca na Zoomie. Wspólna medytacja kwantowa, uwalniająca drogę do spełnionego, spełnionej miłości, spełnione, spełnionego związku. Medytacja będzie trwała około godzinki czasu. Będziemy uwalniać blokady, przekonania z dzieciństwa, z okresu dorosłego, również jakieś zranienia, lęki, obawa. Na samym końcu będzie manifestacja partnera, partnerki wymarzonego. E, można się już zapisywać. Koszt takiej medytacji to jest sto złotych. W przedsprzedaży do szóstego marca jest osiemdziesiąt złotych. Potem macie dostęp przez trzy miesiące do medytacji. Wysyłam link jakby po medytacji, który jest już yy, nagrany. Yy, I jeżeli komuś nie pasuje ta godzinka w piątek o dziewiętnastej, to po prostu odsłucha sobie w późniejszym czasie. Ok, no to zaczynamy. Tyle jeżeli chodzi o wstęp. Zaczynamy. Pokazuję Wam karty. Czekajcie. Muszę dobrze je ułożyć, żeby się nie pomyliło nic. To jest jedyneczka te kwiaty. Ta żółta to jest ostatnia. Jedynka, dwójeczka i trójeczka. Dobra. Odkładam trzy i dwa i zaczynamy od jedyneczki. Yy, kochani, w marcu Wy będziecie coś transformować, jeżeli chodzi o miłość. I tych transformacji może być kilka. Karta ma tytuł Wielokrotne kwitnienie, czyli Wy będziecie transformować się lub rozkwitać. Może być faktycznie torowanie jakby sobie tej drogi do miłości, czyli praca z blokadami, z przekonaniami, jak najbardziej, ale może chodzić o coś innego. To, że znajdziecie się w jakiejś sytuacji miłosnej, która Wam pomoże coś w sobie przepracować. I to może być jakieś trudne wydarzenie, możecie kogoś poznać, kto coś w Was wzbudzi, a może być i pozytywne wydarzenie, bo na razie to jest jedna karta. Albo jeżeli jesteście w relacji, no to coś może takiego się wydarzyć, co sprawi, że Wy się zaczniecie jakby zmieniać. Patrzymy sobie dalej.
Jeszcze z wyroczni zobaczymy. Miłość, marzec dla jedyneczki. Bądź odważny i zrób krok do przodu. I teraz tak. E, hmm. Dla osób, które są w relacjach, być może wy musicie faktycznie podjąć jakieś decyzje. I te decyzje mogą być różne. Zwłaszcza, że na razie mamy za mało kart, żeby coś tutaj jakby wyrokować. Jeżeli jesteście sami, no to karta może mówić o tym, że faktycznie powinniście bardziej się otworzyć na miłość, być może wyjść do ludzi, być może założyć sobie konto gdzieś, nie wiem, może nie na Tinderze, ale gdzieś indziej, gdzie możecie poznać ludzi. Może też chodzić o to, żebyście właśnie coś zaczęli uzdrawiać sobie, jeżeli chodzi o te sprawy miłosne, ale może być też tak, że poznacie kogoś i troszeczkę się przestraszycie tego. Zamkniecie się, bo gdzieś tam są jakieś rany, tak? Są jakieś lęki. No to ta karta mówi, otwórz się na to, idź do przodu, zrób coś w tym, w tej sprawie tej miłości. Teraz zobaczymy sobie typowo z tarota, chociaż nie, wiecie co? Bo ja chciałam sobie podzielić za chwileczkę, jeszcze weźmiemy sobie wyrocznie, chciałam sobie podzielić z tarota, chciałam podzielić na singli i osób, które są w związku, więc jeszcze weźmiemy sobie z wyroczni. Co w miłości? Twoje modlitwy zostały wysłuchane. I teraz wszechświat, jeżeli chodzi o miłość, no właśnie, wy, to, my, wy macie czas na zmianę. Dokładnie tak. I teraz wszechświat będzie ci pokazywał, jedyneczko, co masz zrobić. Czyli jakby nie przychodzi jeszcze spełniona intencja, chociaż nie wykluczam, że ktoś się nie pojawi, tak? Ale jeżeli się pojawi, to i tak wy musicie się przetransformować. Bardziej to widzę, że wy najpierw musicie się przetransformować, żeby ktoś się pojawił. Czyli wasze modlitwy zostały wysłuchane, jeżeli chodzi o relacje. Nawet jeżeli jesteście w trudnej relacji, tak? Hmm? E, to, to być może prosicie właśnie o jakąś zmianę. O to, żeby albo się poprawiło, albo to ruszyło w drugą stronę. I jakby wszechświat Wam pokazuje, że Wy macie się zmienić i Wy będziecie się zmieniać. Bo zobaczcie, tu jest ta metamorfoza, czyli uwalniać pewne rzeczy i jakby otworzycie się. Mamy kartę goblina, to jest lęk, obawa, strach, niskie poczucie własnej wartości, być może nieakceptacja siebie. To jest energia zamykająca i tą energię trzeba przetransformować. Hmm? Dobra, patrzymy sobie jeszcze z tej talii, jaki tutaj marzec pod kątem miłości dla Was będzie. Epicka podróż, dokładnie tak.
Okej. I teraz tak. Epicka podróż. Może mówić o tym, że gdzieś faktycznie będziecie wyjeżdżali, ale ta karta mówi o tym, że prawie doleciałeś tam, gdzie chcesz dolecieć. Czyli prawie gdzieś tu się spełniła Twoja intencja dotycząca miłości, ale jeszcze coś trzeba zrobić. Trzymaj się tej wizji i wszechświat Ci będzie pokazywał właśnie jeszcze, jakie emocje, jakie przekonania, jakie blokady masz do uwolnienia, żeby wejść w tą dobrą relację, albo żeby coś się zmieniło w Twojej obecnej relacji. Hmm? Albo dostaniesz podpowiedź, że no sorry, jak chcesz coś innego w związku miłosnym, no to tą osobę na przykład trzeba zostawić, iść do przodu samemu. Mamy czakrę gardła jeszcze tutaj. To jest uwolnienie jakichś blokad z tego obszaru tutaj. Być może mm, mm, wyrzucicie coś z siebie. Na przykład powiecie o swoich potrzebach, uczuciach partnerowi, partnerce. Albo może to być wyrzucenie jakichś e, poczucia żalu, smutku, niepowodzenia, uczucia niesprawiedliwości z poprzednich relacji. Hmm? To może być wyrzucenie nawet na papier. Bo tu wygląda tak, jakbyście do końca nie umieli komunikować swoich potrzeb albo uczuć i to będzie też przepracowywane. Jest spędzanie czasu wśród natury, wychodzenie na zewnątrz. Możecie kogoś poznać, bo ta karta też może o tym mówić, że wy gdzieś wyjdziecie na zewnątrz i kogoś poznacie. A może być też tak, że to nie dotyczy miłości, tylko tego uzdrawiania, że wy więcej czasu będziecie spędzali na zewnątrz i przez to będziecie się zmieniali, tak? I teraz zobaczymy z tych energii tarotowych dla singli najpierw, tak? Dla singli. Jak to z miłością u Was będzie? Macie maga, to są jakieś rozmowy, trójka kielichów, ludzie przy Was, trójka buław i as kielichów. Więc ja bym powiedziała, może coś wrócić z przeszłości, jakaś energia albo osoba z przeszłości. Hmm? Bo jest szóstka kielichów na końcu. E, I teraz tak, e, mag mówi o tym, że będziecie z kimś rozmawiać. To są rozmowy po prostu. Z kimś się komunikować, możecie umawiać się na randki, na jakieś spotkania, możecie ogólnie rozmawiać z ludźmi, poznawać, bo jest trójka kielichów, to jest lekkość. Więc ja nie widzę na nie wiadomo co tutaj, ale jakby robicie jakiś krok do przodu, jeżeli chodzi o tą miłość, ponieważ trójka buław to jest takie patrzenie już w przyszłość i jest as kielichów. Dla części z Was to jest faktycznie poznanie kogoś.
Taka energia zakochania. Hmm? Chociaż nie mam tu postaci ani męskiej, ani żeńskiej, kobiecej, tak? Więc na sto procent nie mogę powiedzieć, że faktycznie gdzieś tutaj się zakochacie. Gdzieś jakaś taka lekkość rozmowy, spędzanie być może czasu z kimś, na takich luźnych zasadach mi się bardziej to pokazuje, ale ta, yy, ten yy, as kielichów może tutaj mówić o tym, że Wy po prostu otwieracie się na miłość, że Wy uzdrawiacie pewne rzeczy, jeżeli chodzi o sprawy miłosne i po prostu z tą trójką buław to jest takie patrzenie już śmiało w przyszłość z otwartym sercem, bez jakichś lęków, obaw. To tyle, jeżeli chodzi o singli. A teraz jeszcze zobaczymy sobie związkowców. Osoby, które są w związkach. Macie rydwana. Co tu się będzie działo? Jedno z Was, i jest szóstka mieczy, jedno z Was może gdzieś wyjeżdżać i tutaj może być relacja na odległość. Hmm? Takie coś też widzę tutaj. E, jakieś tajemnice mogą być, wzajemne zranienie się, tajemnice, wzajemne ranienie się, kłamstwa, hmm? Albo lęki, obawy i izolowanie się od siebie. Jeżeli macie teraz jakiś kryzys w relacji, to pierwsze karty wskazują, że to w ogóle może być relacja karmiczna. Pierwsze karty wskazują, że coś może pójść do przodu na przykład, ale te karty też mogą mówić o właśnie wyjeździe jednej osoby lub po prostu już relacja jest na odległość i przez to jest problematyczna. E, również te karty tutaj mogą mówić, że gdzieś razem wyjedziecie w jakąś podróż, tak? Jakiś chociaż weekend wspólny i to Wam może dać nowy start, bo tu jest jakiś nowy start, ale ten start może też dotyczyć właśnie tej pracy, że ktoś wyjeżdża do pracy za granicę, ale nawet jeżeli przyjdzie dla Was nowy start, to potem znowu jest takie izolowanie się, są jakieś lęki, obawy albo jakieś tajemnice, niedomówienia i to trzeba uzdrowić. Wy sami w sobie musicie to uzdrowić. Jeżeli macie jakieś lęki, obawy, że coś złego się wydarzy, tak? Albo boicie się po prostu przed zranieniem, boicie się zaufać, izolujecie się, no to nie oczekujcie, że ta relacja będzie dobrze wyglądała. I jeszcze na sam koniec dla wszystkich sobie zobaczymy. Marzec, miłość. Jest mężczyzna, jest karta słońca, jest karta obfitości. Hmm. Ja bym powiedziała, że Wam tutaj w pracy i finansach się będzie powodziło. Bo zobaczcie, tu jest mężczyzna z monetą, tu jest róg obfitości.
Dla części z Was to jest faktycznie przekaz, że tutaj w finansach coś spłynie i na tym aspekcie możecie być bardziej skupieni. Może być tak, że faktycznie, jeżeli jesteście w związku, to jedna osoba gdzieś wyjedzie do pracy za granicę, tak? Bo tam będą duże pieniądze. Yy, ogólnie ja bym powiedziała, że możecie mieć powodzenie w miłości i być adorowani. Nawet jeżeli jesteście w relacjach, to ktoś Was może tutaj adorować. I jest karta słońca, więc ja uważam, że tutaj jakaś pomyślność tej miłości idzie, ale bardziej chyba dla osób, które są same, aniżeli które są w związkach. Tak to widzę. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki, dwójeczki. Zapach emocji. Myślę, że karta pierwsza już dużo mówi. Będą emocje związane ze sferą miłosną. Mogą być trudne emocje, czyli dla związkowych może być jakiś kryzys, jakieś niejasne sytuacje. Dla singli być może poczucie samotności, ale mogą, może pojawić się coś pozytywnego, bo ta karta nie mówi e, o samych negatywnych emocjach, chociaż może być jakieś poczucie żalu, straty, niesprawiedliwości jak najbardziej, ale może być jakaś ekscytacja, coś takiego. Zobaczymy dalej, bo ta karta nam za mało mówi, na pewno jest związana z emocjami. Komunikacja jest kluczem i komunikacja może być momentami trudna u Was, czyli bardziej to czuję dla osób, które są w związkach albo gdzieś tam kogoś poznają. Bo tu jest, niech Twoja duma nie stanie Ci na drodze. Możecie wchodzić w jakieś e, kłótnie, niejasne sytuacje, niedomówienia albo jakaś Wasza upartość tu może być. Uważajcie, co mówicie. Hmm? Czy ja bym powiedziała, że emocje pod kątem zgody, jakiejś harmonii, komunikacji mogą być momentami tutaj trudne. I co dla, dalej? Dla dwójeczki na miłość, na sprawy miłości. Kompas. No właśnie, będą trudne niestety emocje. Od razu Wam mówię, co nie oznacza, że nie przyjdą też dobre. Hmm? Bo macie kartę sztormu jako środkową, czyli będzie chaos w miłości. Jeżeli jesteście sami, to możecie z kim, kogoś poznać, kto przyniesie Wam chaos, albo nikogo nie poznacie. I wtedy po prostu mm, możecie czuć właśnie jakąś samotność, jakieś rozgoryczenie, trudne emocje związane właśnie z tym, że jesteście sami. Karta kompasu mówi o tym, że momentami wybijecie się właśnie z tej takiej pozytywnej ścieżki, wejdziecie w ten chaos, ale wasz wewnętrzny kompas Po, y, doprowadzi Wam na tą drogę, gdzie poczujecie spokój. Mhm. I ta karta jest taką dużą podpowiedzią, ona mówi o tym, zobacz, jak podlewasz swoje nasionka, jeżeli chcesz fajnej relacji, nieważne, czy jesteś sam, czy w związku, to zobacz, jakimi myślami i emocjami to podlewasz, bo one są negatywne. Hmm? Czyli bądź dobrym ogrodnikiem. Dwójeczko. Co w miłości dla Ciebie? Prawo przyciągania. W pewnym momencie coś się odblokuje, więc to nie będzie tak cały czas tutaj. Ja bym powiedziała, bo macie tutaj prawo przyciągania, czyli kreacji, czyli gdzie Twoje myśli powędrują mocno i emocje, tam dostaniesz tego więcej. Hmm? Ale tu jest magia w powietrzu i otwierające się drzwi, zobaczcie. Coś się tutaj w pewnym momencie dla Was odblokuje, chociaż to może być na tej zasadzie, że będziecie dostawali jakieś synchroniczne wydarzenia, jakieś wiadomości, bo to jest bardziej karta właśnie wiadomości, jakichś znaków, które Wam pokazują, w którą stronę macie iść. To jest ten kompas właśnie. Hmm? Być może macie zostawić jakąś relację, albo macie na przykład nie tworzyć takiego środowiska w danej relacji, w której po prostu jesteście teraz, tak? Zobaczymy sobie teraz tarotem dla singli i dla związkowców osobno. Single, no mają negatywne myśli, dokładnie tak. Macie dużo y, smutnych emocji w sobie. To są dwie pierwsze karty. To są jakieś lęki, obawy, negatywne myśli na temat, czy ja kogoś jeszcze spotkam, albo spotkacie kogoś i się włączą. Piątka kielichów, powracają emocje z przeszłości. Albo cały czas żyjecie tym zranieniem, poczuciem niesprawiedliwości, a to trzeba w końcu uwolnić, uzdrowić. I ósemka pentakli, ona może tu wskazywać, że wy faktycznie zabierzecie się za pracę nad tym, albo skupicie się po prostu na pracy zawodowej i zarabianiu i to będzie wasza jakby ucieczka od tego. I zobaczymy sobie jeszcze dla związkowców, dla osób, które są w związkach. No jest też zawieszenie, więc ja bym powiedziała, że ogólnie dwójka tutaj ma problemy miłosne, chociaż gdzieś tutaj chyba lepiej u Was to wygląda, a mieczy. Okej, dobra. I teraz tak, zawieszenie relacji, czyli relacja może stanąć w miejscu, albo dużo emocji się pojawi, lub po prostu żyjecie osobno. Hmm? Potem niby jest jakaś tutaj komunikacja, ale ja bym powiedziała, że będziecie próbowali każdy na swoją stronę poprzeciągać linę, tak? Bo ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to. I albo dla niektórych może przyjść nawet zerwanie relacji, bo te karty mogą o tym mówić, że zdecydujecie, albo jedna osoba zdecyduje, że no jednak koniec. Albo to są po prostu wracające emocje z przeszłości, wrac- wracające sytuacje z przeszłości, które wy gdzieś tu pielęgnujecie w sobie i one mają szansę w pewnym momencie się zakończyć dla was, tak? Czyli wyjdziecie z tych emocji z przeszłości, bo ostatnie to jest kapłan. To tak jakby było zachowanie tego, co jest. Aczkolwiek dla niektórych może przyjść też i rozstanie. A teraz jeszcze z ostatniej talii zobaczymy sobie dla osób, które są singlami, związkowcami. No właśnie, tutaj jest jakieś związanie, jakieś nerwy, stresy, dokładnie, tak? Mhm. I teraz tak, zobaczcie. To są bardzo takie blokujące energie. Są nerwy, stresy, trudne emocje i jakieś blokady, które wy macie w sobie. Hmm? Dopiero potem jest uwalniające karty, bo one mówią tutaj o obfitości, o jakiejś osobie przy was i to może być bardziej dla osób, które są w związku, że tutaj się w pewnym momencie to polepsza. Hmm? A tak jak powiedziałam, niektóre relacje mogą się rozejść ze względu na to, że to jest czytanie ogólne. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwa trójeczki. Połączenie serc. Hmm. No tutaj wygląda, że coś się będzie działo pozytywnego w miłości. Na razie tak wygląda, no bo jakieś połączenie serc tutaj będzie. Jeżeli jesteście w relacji, to może być odnowienie relacji, bliskość w relacji. Jeżeli jesteście sami, no to możecie kogoś spotkać na swojej drodze, kto Was w jakiś sposób może mm, zauroczyć, yy, za, zaciekawić, tak? Z czym możecie coś tutaj stworzyć. Wiecie co, tutaj jest teraz takie. Przychodzi jak, zakończenie jakiegoś etapu w Waszym życiu miłosnym. Twoja ciężka praca zostaje Ci wynagrodzona. Czyli jeżeli mieliście jakieś problemy miłosne i Wy pracowaliście nad sobą, coś sobie zmienialiście, żeby to lepiej wyglądało, no to tu macie typowo. Twoja ciężka praca zostaje Ci wynagrodzona. Jeżeli jesteście singlami i gdzieś tutaj pracowaliście nad tym, żeby odblokować się na tą miłość, przechodziliście jakieś przekonania, jakieś zranienia uzdrawialiście, albo rany z dzieciństwa, no to ta karta też o tym mówi, że twoja ciężka praca zostaje wynagrodzona. Tutaj przychodzą też rozwiązania danych sytuacji, jakieś zakończenia, więc jeżeli czuliście się wcześniej samotni, to macie szansę na poznanie jakiejś osoby w tym miesiącu. A nie, tarotem potem sobie sprawdzimy. Patrzymy jeszcze z wyroczni. Z wyroczni dla trójeczki, miłość. No bycie koło siebie, dokładnie tak, jest karta obfitości, jest karta balansu, więc trójeczka ma fajne połączenie tutaj, zarówno dla jeszcze singli zobaczymy tutaj, tak, no bo to dla związkowców nam się ładnie tutaj pokazuje, że jest bliskość, odnowienie relacji, złoty pałac, być może poprawa sytuacji finansowej, która sprawia, że wy też Le-, lepiej się dogadujecie, ale ta karta też może mówić o tym, po prostu o powodzeniu w miłości, o tym, że przychodzi obfitość po prostu w miłości. Nie oznacza, że przyjdzie pięć osób, tylko po prostu będzie dobrze. Uważajcie tylko na jakieś emocje. Jest niby tutaj balans, ale mogą być też wprowadzane negatywne emocje, więc na to uważajcie, bo może być całkiem fajny miesiąc, jeżeli chodzi o miłość. Prawo przyciągania. I teraz tak, no właśnie. Zobaczcie, tu jest prawo przyciągania. To, co myślisz w sobie, to, co pielęgnujesz w sobie, to tworzysz tego więcej w swoim życiu, więc uważaj, bo możesz na, z początkiem miesiąca tworzyć też negatywne historie, tak? Ta karta w ogóle mówi o tym, żeby teraz zadbać o swoje zasoby, o swoje samopoczucie, e, o miłość do siebie i tak dalej, i tak dalej. Bo jak się czujesz źle sam ze sobą, no to tworzysz to samo dookoła. Jeżeli czujesz, że nie zasługujesz na miłość i że nie masz w ogóle powodzenia w miłości, no to nic nowego się nie stworzy. Aczkolwiek trze- trzecia karta przynosi jakby spełnione życzenie, jeżeli chodzi o miłość. Więc jak najbardziej single mogą kogoś poznać, a u osób w związkach może się poprawić, ale to jeszcze zobaczymy kartami tarota dla singli. Czy tak faktycznie będzie dla singli w miłości na marzec. Szóstka mieczy, jakaś przeprawa mentalna, as kielichów, zakochanie. No właśnie, wy macie jeszcze gdzieś tam jakiegoś krytyka, sabotażystę w głowie. Zmieniacie sposób myślenia, podejścia. Może też pojawić się relacja karmiczna, ale nie widzę tutaj, żeby ona jakaś trudna była, przynajmniej na razie. Również kogoś w podróży lub z daleka możecie poznać. I tutaj macie otwieranie się na miłość, as kielichów lub zakochanie, tak? Może też mówić ogólnie o nowej miłości i jest dwójka kielichów, jest bliskość w relacji, tylko wy to jeszcze sabotujecie w głowie, być może nie wierzycie. Albo szukacie problemów, gdzie ich nie ma. Może być też lęk przed utratą tej osoby, utratą tej relacji. Możecie nie wierzyć, że to coś z tego wyjdzie. A dla osób, które są w związkach. As buław, namiętność. Chociaż gdzieś tutaj z dystansem podchodzicie do siebie i kalkulujecie, co Wam się e, lepiej opłaca. Mhm. Więc ja bym powiedziała, że to chyba dla singli będzie tutaj lepiej, chociaż dla Was też nie musi być źle. Momentami mogą być jakieś problemy w marcu, tak? Jest as buław, czyli coś nowego, witalność, namiętność wchodząca jakby do tej relacji, chociaż jest jakiś dystans. Są jakieś przeciwności i ja bym powiedziała, że troszeczkę sobie kalkulujecie, siedzicie w głowie, co mi się bardziej opłaca, czy nie, i partner, partnerka też tak może robić, chociaż rycerz buław z jednej strony może przynieść takiego partnera, który jest nudny, monotonny i być może Was to nudzi właśnie i szukacie czegoś innego, ale z drugiej strony to jest karta ratunku dla relacji, czyli faktycznie możecie chcieć y, zmienić, poratować tą relację, chociaż uwaga, Ja bym powiedziała, że tutaj mogą być jakieś zatajone rzeczy, jakieś kłamstwa, tajemnice, być może osoba trzecia, chociaż to nie zawsze kapłanka o tym będzie mówiła, bo może symbolizować kobietę w relacji, czyli że kobiety mnie słuchają, że wy jesteście takie chłodne, niedostępne, zdystansowane. I to jest też karta odsunięcia się, więc gdzieś tutaj jakoś kryzysowo jest, bo ta karta o tym mówi, że tak możecie się zastanawiać, w którą stronę iść, ale ta relacja ma szansę jakby tutaj na zdecydowaną poprawę. Ok, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, papa. Pa.